Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry Conan Exiles. Dzisiaj będziemy budować, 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 powiększać bazę. Może nie do końca, ale będziemy robić ogrodzenia, będziemy robić, dekorować tutaj w środku w domku, robić jakieś fajne, użytkowe rzeczy i nie tylko, po prostu też dekoracje. Także dzisiaj pokażę wam moje imperium, jakie tutaj zbudowałem. Dużo czasu ostatnio na to poświęciłem, na ostatnim streamie też troszkę budowaliśmy, dorobiłem troszkę tutaj, dobudowałem troszkę rzeczy. Zbierałem dużo surowców. Zebranie surowców również trwało długo, bo chociażby po to, żeby zrobić żelazne wzmocnienia, trzeba poświęcić naprawdę sporo czasu, bo one też długo, długo się przetapiają. W tym momencie baza wygląda tak. Jest ona podzielona tak jakby na dwie duże bazy. Tutaj mamy z tiera pierwszego, natomiast tutaj niżej, jak zejdę, to zobaczycie, że tutaj mamy zabezpieczenia tieru drugiego. I tutaj z dwóch stron, także z tej strony, jeżeli ktoś będzie patrzył, to będzie widział tą naszą mocarną fortecę i będzie prawdopodobnie przerażony. Wszedł update też do gry, który wprowadził tutaj dużo fajnych jakichś udogodnień. Przede wszystkim można troszeczkę teraz lepiej budować, podobno lepiej palisady się ustawia i różne inne rzeczy. Dlatego na początek zrobimy sobie tutaj, skończymy ten mur. Mam nadzieję też, że niedługo będziemy mieli więcej łuczników, bo się by już przydało więcej ich postawić. Może postawię tutaj też mur z tej drugiej strony, ale się jeszcze tutaj zastanawiałem, czy to się na pewno będzie opłacało. Bo tutaj wystarczy w sumie bramę postawić i nie wiem, czy to jest dobry pomysł do końca, bo tutaj ten mur jest całkiem dobrze zrobiony, więc może lepiej by było zamiast robić taką wielką bramę, zrobić na przykład jeszcze tutaj jakiś taki mur zabezpieczający jakby te wejście. To jest zresztą pomysł jednego z widzów i w sumie na początku byłem troszkę krytycznie nastawiony, ale ostatecznie zdecydowałem, że to może być całkiem fajny pomysł. Dlatego bierzemy surowce przygotowanego. Jest naprawdę wszystkiego bardzo dużo, aczkolwiek to się szybko <laughs> ogólnie kończy, ale jest 500 wzmocnień żelaznych, dużo, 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 dużo cegieł, dużo też innych rzeczy. Tu się wszystko jeszcze i tak cały czas robi. Cegły gdzieś mi wyszły. Dobra, tutaj są cegły i żelazne wzmocnienia. I zrobimy sobie na początek troszkę tych fundamentów. Myślę, że nawet 20. A później zobaczymy, jak nam to będzie starczyło. Zrobimy też sobie później jakieś takie rzeczy dekorujące. Pokażę wam, jak to wygląda, tylko oczywiście musimy zdobyć. Słuchajcie, są 4 rodzaje nosorożca, nawet nie wiedziałem o tym. Myślałem, że są dwa tylko, czarny i biały, ale zobaczcie, bo tutaj są kompletnie inne niektóre. 3 rodzaje antylop, na więcej chyba mieć trzeba 45 level, żeby na przykład robić trofeum z tych takich psów jakby.
Róg wojenny, te krzesła to już wam pokazywałem, ale mam jeszcze, można zrobić stolik. Zrobimy też, mam nadzieję, koło bólu, które kosztuje strasznie dużo, ale myślę, że to może być całkiem fajnie wyglądające. Tutaj mamy jeszcze częstokoły, które sobie postawimy, czyli taki jakby palisada, ale mała, <laughs> tak to nazwiemy. Te ognisko i inne rzeczy w środku. Tutaj ogólnie był update, dzięki któremu zresetowały się wszystkie statystyki u każdego, bo wprowadzony został jakby nowy schemat budowania, także nowa jakby nauka, więc wszystkim osobom to wszystko się zrestartowało. Zostało mi jeszcze 20 punktów i no trzeba będzie wydać na takie trochę głupoty, ale myślę, że można te punkty wydać, rozdać, żeby ta baza po prostu fajniej wyglądała. Nawet na dywan, czerwony stygijski dywan we wzory, gobelin wzorami w ziemistych kolorach. Gobeliny to takie na ściany będą, to też sobie odblokujemy. Dodatkowo gdzieś widziałem, że są stoły. Gdzie są stoły? Stołki i stół. Odblokujemy sobie stół. No to jak mamy stół, to dodatkowo stołki. Ława z pnia to już na razie sobie olejemy i stygijska flaga. Może fajnie takie flagi by było zrobić, to sobie zrobimy. Nie chcę też, wiecie, wydawać wszystkich punktów, bo one są po prostu potrzebne, tak? Mały stygijski proporzec. To też może być fajne. Przed bazę coś takiego postawić. To się chyba będzie robiło z silków. Tutaj kolec, czyli taki jakby jeden... Nie wiem jak nazwać. Jeden taki kolec palisady. Nie wiem kompletnie jak mam to nazwać. Dobrze, na razie sobie zostawimy tutaj te rzeczy. Nie będę wszystkiego brał ze sobą, bo po co? I na razie mamy 20, więc jedziemy sobie dalej budować. Tylko czekajcie, bo jeszcze tutaj mamy coś takiego jak te palisady. Gdzieś jeszcze czekajcie, zobaczę ten częstokół, ile on... Palisada 20 patyków, 10 sznurków, a częstokół tylko 20 patyków. Dobra, to weźmiemy sobie patyki i sznurki. To od razu zrobimy te zabezpieczenia na zewnątrz bazy. Ja to gdzieś chyba tutaj zostawiłem na górze. 39 level już mam, więc kolejny update dla osób, które tam na bieżąco nie są, nie przychodzą na streamy. Także już jest naprawdę, słuchajcie, grubo. I update, który wprowadził, mam nadzieję, w następnym odcinku to zresztą sprawdzę, to, że już nie można blokować różnych respów, także spoko jest. Mamy, słuchajcie, tancerkę, mam nadzieję, że ona nie zniknęła po update'cie. Zaraz czekajcie, szybko sprawdzimy, bo tu powinno się robić 3 niewolników. Łucznik niedokończony, trzeba będzie nastawić zaraz. Tancerz dokończony, a raczej tancerka. Łucznik niedokończony. I dobra, to zaraz to... Czekajcie, damy im papkę, bo papka chyba jest.
Lubię budować w tej grze. Coś takiego jest, że to budowanie całkiem fajnie wychodzi, że to jakoś tak się fajnie, fajnie wszystko sprawdza. Dobrze, tutaj mamy końcówkę, to damy mu 25 kleików, włączymy. Tutaj ten się zrobił, natomiast ten jeszcze tutaj na pewno dużo, więc na razie damy mu więcej, a później jeszcze weźmiemy tę tancerkę. Myślę, że przeniosę tych NPC-ów do środka bazy. Tam będzie takie fajnie, jakby życie istniało. I teraz tak, tutaj postawiłem specjalnie taki słabszy, żeby nam się tutaj na razie zablokowało i żebyśmy mogli zbudować. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Pyk. I jeszcze jeden, żeby tak było troszkę lepiej, troszkę fajniej. Tutaj jeszcze możemy do końca ten mur, żeby on był taki fajny, wysoki. No, to zajebiście wygląda, kurczę. Pamiętajcie, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Komentujcie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Zapraszam też do innych serii. Jeżeli lubicie survival, to znajdziecie na moim kanale serię z prawie każdej gry survival, jaka powstała dotychczas. Dobrze, tutaj na razie sobie jakby dobudujemy, a tutaj musimy rozłożyć ten i rozłożyć ten, bo tutaj po prostu mamy takie przejście bokiem, które trzeba zablokować. Tutaj, tutaj. Ok, tutaj i tutaj. I tutaj już jest to zablokowane. Tutaj już tędy nikt nie przejdzie. Tutaj też możemy, ale w zasadzie nie musimy. Chyba że tutaj jeszcze, widzicie, tak, trzeba jednak postawić wyżej. I jest tutaj ta baza zabezpieczona. W fajny sposób całkiem. Chyba że tutaj jeszcze ewentualnie, wiecie, tak możemy postawić jeden i drugi. I tutaj już jest elegancko to zrobione. I tutaj można zarówno na tym murze, jak i na tamtym postawić łuczników. I to wygląda całkiem kozacko. Tutaj fajnie by było dać jeszcze jakby w prawą stronę, żeby może zakryć, ale trochę chyba szkoda surowców, których teraz też dużo w sumie postawiłem tak nie do końca potrzebnie, ale patrzcie, jak to fajnie wygląda. To jest Z. Gramy na razie oddzielnie, później będziemy grać razem. Siema, słychać mnie?
Siema, siema, słychać, słychać.
Pozdrowienia dla widzów.
Pozdrowienia.
Ale jakie echo straszne, dziwne jest. Więc tutaj moglibyśmy jeszcze jakby dobudować tą końcówkę, ale tutaj jeszcze chciałem ten mur jakby powiększyć i nie wiem, czy tej bramy nie rozwalić i jej nie podnieść. Może na razie nie warto. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Dobra, to lecimy po więcej wzmocnień. Postawimy jeszcze dodatkowe mury. Czyli tutaj te Jakby jeden rząd na górze i tutaj jeszcze dodatkowo. I tutaj ta forteca już naprawdę moim zdaniem bardzo fajnie wygląda. Bardzo fajnie to wszystko jest zrobione. Dobra, bierzemy tak. Jeszcze te palisady miałem zrobić, to też zaraz zrobimy. Musimy na piec poczekać. Dobra, bierzemy pyk, pyk, pyk. Zrobimy sobie, no myślę, że kolejne 10. Trochę to wszystko sporo kosztuje, ale fajnie to wszystko będzie wyglądało. Zaczniemy sobie je ustawiać tutaj, a później tam przejdziemy i ustawimy jakiś schemat budowania. Czekajcie, tutaj chyba muszę tak zeskoczyć. Chociaż w sumie to nie muszę, wystarczy mi tam... Ogólnie to nie trzeba aż takiego wielkiego muru budować, bo tutaj i tak nic nie przejdzie przez ten mur, ale myślę, że to tak będzie może ładniej, fajniej. Pyk. I pyk. No i słuchajcie, i to już jest ostra forteca, kompletnie moim zdaniem nie do przejścia. Tutaj nam się jeszcze buduje, dobra. Zróbmy jeszcze ten częstokół, chciałbym zobaczyć, jak to będzie wyglądało i zobaczmy, czy możemy, podobno naprawili palisady, że będzie można jakoś łatwiej je ustawiać. Nie wiem, czy to prawda, czy to nieprawda. Chyba nieprawda. Chyba nieprawda. Niestety nieprawda. Dlatego tutaj takie częstokoły by się przydało poustawiać, ale też coś tutaj nie działa tak, jak mogłoby działać. Czekajcie, a palisady na przykład tak jakbym ustawił jakoś? No niestety, ale nie działa. No więc taki częstokołek możemy postawić sobie. Dla mnie częstokół to jest nawet słowo w ogóle. Szkoda, bo patyki też dużo kosztują w sumie, nie? Nie wiem, jaki sens do końca jest stawiania tego. Obrażenia podobno wchodzą. No ja jestem, to jest moje, więc pewnie dlatego nie wchodzą, ale podobno mają być. No nie, tutaj widzicie, już to nie działa. Więc idziemy na drugą stronę budować. To musimy kolejne 10 stworzyć. Spokojnie, tutaj się kończą cegły, ale jeszcze są przecież tam też z drugiej strony, nie? Postawione, więc my sobie to tutaj wszystko ogarniemy. Teraz jeszcze tutaj tych tancerzy i tak dalej trzeba będzie ogarnąć. Okej, i jaki jest plan na to tak do końca nie wiem, bo tutaj prawdopodobnie można przez to przebiec, czyli musiałbym zrobić tutaj mur na takiej długości całej. Czyli on musiałby być tak zrobiony i podniesiony w ten sposób. Najlepiej właśnie, żeby troszkę zachodził na ścianę.
Chyba że to tak z tym połączyć i tutaj wzdłuż, ale to wtedy dużo, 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 dużo by więcej kosztowało nas. Więc myślę, że to trzeba zrobić tak. Tylko czy to się tak ładnie mi to połączy, jak ja planuję? Ale chyba tak. Chyba to będzie dobrze w miarę wyglądało. Oczywiście gdzieś jeszcze musimy drzwi postawić. Okej, dobra. Jest w miarę w porządku. I jeszcze tylko jeden rząd na górę postawimy, plus te drzwi. Więc czekajcie, muszę troszkę tutaj cegieł jeszcze wziąć. Zrobimy sobie framugę. Zrobimy sobie drzwi i jeden sufit. Dobra, elegancko. Na razie ten częstokół sobie tutaj wywalimy. Zrobimy sobie tą framugę. Tutaj nawet schody będzie można w sumie postawić. Jak ta framuga, czy na środek? Trochę... A, wiecie co, bo tutaj też schody trzeba będzie zrobić do tej framugi, nie? Jakby z zewnątrz, bo nie będzie można wejść do bazy z tej strony. No tak, to przydałoby się nauczyć w takim razie schodów z tego wyższego tiera. No ale na razie sobie to darujemy. Czekajcie, tutaj schody. Zaraz zobaczymy. Okej, to jakoś tam będzie działać, myślę. Tutaj jeszcze chyba jeden postawię. Taki mur i... Tak, żeby nic się tutaj nie zmarnowało. Pyk. Jeszcze te dekoracje chciałem zrobić. Budowanie w tej grze jest jakoś takie bardzo fajne, wciągające, ale dużo błędów jest jeszcze z budowaniem związanych. Więc trzeba się też do tego przyzwyczaić, ale i tak jest lepiej niż przed update'em. I tutaj, słuchajcie, jeszcze drzwi. No i jest elegancko, jest bardzo fajnie. Bardzo fajnie, podoba mi się. Zobaczmy z tej strony jeszcze, jak to wygląda. I czy można tutaj przejść? Bo to ważne, chyba można. Chyba można tutaj przejść, słuchajcie. No jakby się ktoś postarał, to może przejść, więc musimy jeszcze ten mur poszerzyć tutaj na tą stronę. O co najmniej jeden rząd.
Tak. I tak. I myślę, że tutaj już będzie to dobrze zrobione. O, tutaj też się jakby człowiek baguje. No, ale to jest chyba całkiem dobrze wykonane. Jeszcze zobaczę, czy... No nie wiem, z tymi palisadami to chyba jednak nie naprawili nic, bo one się strasznie do dupy ustawiają. Bo one, widzicie, jakby muszą mieć takie kompletnie płaskie podłoże i dopiero wtedy mogą. No tutaj sobie mogę drzwi jeszcze zostawić co najwyżej, albo postawić tak na środku, co to w ogóle nic nie robi, więc to nie ma sensu, nie? No dobra, to na razie tyle tutaj mamy zrobione i za chwilkę ja porobię tutaj krzesła i takie rzeczy i do was wrócę, jak będziemy to wszystko budować, ustawiać. Słuchajcie, zrobiłem trochę rzeczy, wszystko bardzo drogie. Zrobiłem koło bólu, które kosztuje aż 200 żelaznych wzmocnień, czyli 200 żelaza, 50 albo 60 cegieł i 50-60 desek plus 100 sznurków. I nie wiem, gdzie je postawić, jest ogromne, ono jest większe niż ten budynek, a to oznacza, że on wymaga 4x4 do postawienia, czyli aż 16 fundamentów, więc wydaje mi się, że lepiej by go było postawić po prostu tutaj na ziemi, tylko nie wiem właśnie, czy może na środku by było fajniej, czy tutaj na tej górce, bo na niej jeszcze nic nie stoi, więc może jednak tutaj bym postawił tak. Tutaj później będą jakieś takie domki, myślę, postawione, coś w tym rodzaju, tak jak tutaj mamy te chatki. A później, a tutaj w sumie to tak nie ma nic postawione i myślę, że to jest całkiem dobre miejsce, więc tutaj postawię te koło bólu. I nie wiem, czy tutaj przypadkiem nie można robić czterech niewolników naraz, bo wygląda tak, że czterech, bo się czterech kręci, więc zobaczymy zaraz, jak to tam będzie wyglądało. I uwaga, postawię tak troszkę tutaj z lewej strony, bo myślę, że trzeba będzie je zabudować za chwilę z jednej, bo ono wygląda tak epicko i tak fajnie. Kurde, jest naprawdę niezłe. I wiecie co? Zaraz tutaj przeniosę niewolników. Zobaczcie, ile tutaj miejsca jest. I zobaczymy, ilu się rzeczywiście mieści. Czekajcie, tutaj te rzeczy na razie zostawię, bo to wszystko takie strasznie bardzo ciężkie jest. Więc na razie tutaj to zostawimy. Idziemy po tych niewolników, co się robią. I weźmiemy też tych... O, jest problem. O, właśnie, bo widzieliście? Zniknęli ci treserzy niewolników. Się wystraszyłem, co się stało w ogóle z nimi, bo czemu tak nagle ich nie ma, nie? No dobra, ale są. Więc weźmy sobie... A, nie można. No to szkoda. W trakcie robienia niewolnika niestety, ale nie można wziąć. Na razie tych nie podnoszę. No to niech oni się robią. Tutaj ten się już zrobił nawet. Więc weźmy po prostu tresera. Jeden treser. Tutaj ten też treser jest niepotrzebny i zobaczymy, czy w ogóle można dwóch treserów, czy tylko jeden może być, tak jak na innych stacjach. Mam nadzieję, że więcej, to by było fajnie wyglądające. Nie, tylko jeden niestety.
Niestety tylko jeden może być, szkoda, ale niewolników pewnie więcej, tylko dopiero jak złapię, to będzie można zobaczyć. Dobrze, że w sumie jak się nic nie robi, to też wygląda tak, jakby byli tam niewolnicy w środku, więc no niestety tutaj trochę lipa. No i nie wiem, czemu ci treserzy znikają, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Mamy trzech takich treserów. No dobrze, to w takim razie przechodzimy do budowania, chociaż może lepiej to przerzucić na dzień. No dobra, to poczekamy jeszcze, aż się zrobi dzień. Jeszcze i tak muszę poczekać, te silki się strasznie długo, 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 długo robią. No dobrze, słuchajcie, zaczynamy budowanie. Nie wiem tak do końca, od czego zacząć, ale wydaje mi się, że od ogniska. Tylko chciałem je postawić w środku, żeby to fajnie wyglądało, a teraz tak myślę, że to zajmie bardzo dużo miejsca, ale mimo wszystko chyba dobrze będzie to postawić. Tylko tak na jednym fundamencie, żeby później łatwo było jak coś burzyć. I za chwilę tutaj doniosę jeszcze tancerzy, tak, żeby oni tańczyli jakby wokół tego ogniska, więc tutaj je postawimy. Damy sobie dywan mniej więcej tutaj, zrobimy taki, nie wiem, no kącik, coś w tym rodzaju, przy którym się siedzi, może tak naprzeciwko tego ogniska. Także tutaj taki dywanik, no i na takie pierdółki, słuchajcie, trzeba wydać dużo bardzo punktów. Pod dywanem, znaczy na dywanie będzie stał stół w ten sposób i do tego dorzucamy... Oj, tak kurczę słabo postawiłem. No dobra, trudno się mówi, może to nie będzie jakoś mocno widoczne. Tutaj postawimy sobie jedno krzesło. Tak, później tutaj postawimy sobie drugie krzesło. W ten sposób. No dobra, niech będzie tak. I tutaj po tej stronie też by się przydało, żeby nam nie było za bardzo romantycznie. I tutaj mamy taki stołek jakby, który też możemy postawić. Na przykład tutaj. Tak, wziąłem stołek, żeby wam pokazać, jak on wygląda. I drugie krzesło. Chociaż kurczę, wiecie co, może trochę źle postawiłem ten stołek. Moglibyśmy zrobić jeszcze na przykład tutaj w kącie takie coś. Pyk. I tutaj dać takie krzesło jedno. W ten sposób. Moglibyśmy też dać stołek w sumie. Albo drugie takie krzesło. Na razie z tego zrezygnujemy, z tego i z tego. Ten jedwab strasznie długo się robi, ale muszę go zrobić, bo fajną rzecz można stworzyć dzięki niemu. Więc jeszcze jedno tutaj krzesło postawimy do tego stolika. No, dawaj, dawaj, dawaj. Pyk.
No, w ten sposób, tak żeby było pod kątem. Elegancko. I teraz tutaj na ścianę damy gobelin, czyli po cygańsku będziemy mieli domek zrobiony. Też dużo kosztuje, słuchajcie, zrobienie czegoś takiego. Chyba 25 wyprawionej skóry, więc to jest sporo. Szczególnie na początek dla kogoś, kto tam dopiero zaczyna. No ale można sobie coś takiego zrobić. Fajnie to wygląda. Za chwilę tutaj tancerze jeszcze będą. Róg, jedziemy na górę jeden na pewno. Przy królu, tak? Powiedzmy, że będzie przy królu, przy tronie króla. Tutaj jeden. Coś ten róg nie działa. Kurczę, fajne. Tylko trzeba idealnie stać, tak żeby zadziałał. Bardzo fajny jest ten róg. Postawimy też drugi. Myślę, że może tutaj w rogu. Najwyżej się go zburzy. Akurat róg jest tani bardzo, jeżeli chodzi o jego zainstalowanie. Więc tutaj sobie postawimy i ta chata już nie będzie taka smutna. Dobrze, czy ja coś jeszcze mam tutaj do zbudowania? Na pewno mam jeszcze dużo pomysłów, które chciałbym zrobić. Więc teraz poczekajcie chwilkę, powiem, musimy poczekać, aż się zrobią silki i jedna jeszcze fajna będzie rzecz. No i słuchajcie, tak już tutaj to wygląda. Czekajcie, jeszcze raz sobie usiądę. Za chwilkę tutaj jeszcze odpalę ogniska i zrobię ostatnią rzecz i powiesiłem też, tak jak widzicie, tutaj głowy tych jeleni, później jeszcze będą głowy nosorożców i tak dalej, i tak dalej, tylko obecnie nie mam po prostu głów, musiałbym na nosorożce pójść, ale fajnie to wygląda i tutaj mamy tak, dwóch
Widzę, że jest nawet jedna tancerka.
i to bez jaj. Więc jest, słuchajcie, nowa właśnie też tancerka, zawsze mieliśmy tancerzy, a już mamy tutaj trzy osoby. A wygląda, no strasznie jakoś też na echo jest, nie wiadomo dlaczego, więc wygląda to mega, mega fajnie.
Dźwięk jak ze słoika.
Fajny jest dźwięk rogu, jak ktoś inny. Jak ktoś inny zadudni, to fajniejszy dźwięk jest w rogu. Może to chodzi też o odległość i słuchajcie, ostatnia rzecz dodatkowa na wejście tutaj takie coś.
No bez kitu.
To wygląda kozak. To wygląda, słuchajcie, jak... No szkoda, że nie można własnej grafiki zrobić, ale pewnie dodadzą coś takiego. Żeby to, kurczę, ładnie wyglądało jakoś, jak to zrobić. Fajnie, fajny ten róg tutaj. Myślę, że może tak.
Takie jedno bardzo dużo <laughs> kosztuje, o dziwo. Nie wiem dlaczego aż takie to drogie jest. Bo 30, znaczy to też nie jest może jakieś strasznie drogie, ale długo się robi bardzo jeden ten silk. Nie wiem dlaczego. Fajnie powiewa to. I kurczę. To jest fajnie zrobione, moim zdaniem. A tutaj tak troszeczkę wystaje. Myślałem, że to będzie blisko. Ale wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Takie wejście do bazy. Można tego oczywiście więcej powiesić. Mam nadzieję, że będzie można własną grafikę rysować, byśmy jakieś czachy rizerowe albo coś takiego dodali. Tutaj jeszcze, słuchajcie, postanowiłem, że warto dorobić ten mur, więc dorobimy. To będzie fajniej wyglądać, bardziej kozacko i jest całkiem, całkiem przyjemna baza. Więc w dzisiejszym odcinku to już chyba wszystko. Napracowałem się troszkę. Bardzo długo zbierałem te wszystkie surowce. Sam mur to jest bardzo dużo, bardzo dużo roboty, bardzo dużo czasu. Także mam nadzieję, że Wam się podoba. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Dajcie znać, co myślicie o tej bazie. Może tam jeszcze przecież mur zrobiony, tutaj też wykończony. Jeżeli Wam się podoba, to byśmy robili więcej odcinków z budowania. Macie jakieś pomysły, walcie śmiało. W opisie macie playlisty do innych serii Survival na moim kanale, które powinny Wam się również spodobać. A dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.